Witam w nowym vlogu z prezentacji jałówki. Nie, nie chodzi o to, to jest pierwiastka. Urodziła taką ładną jałóweczkę. Trochę się wstydzi pokazywać. Ale patrzcie, o. Teraz niech mi nikt nie mówi, że to może nie limozę, krzyżówka, a nie wiadomo jak tam z przyrostami, sraty taty. Bo to jest materiał, który niewiele się różni od stuprocentowego, a nawet z wyglądu nikt nie rozróżni. Matka jest krzyżówką H F A z Limousin, czyli pięćdziesiąt procent Limousin. Zacielona sztucznie stuprocentowym bykiem Limousin. Także jałówka już jej dużo nie brakuje do, czyst-, do czystej rasy. I właśnie chodzi o to, że chcę rozhodować stado na takie jałówki i w dalszej perspektywie tych kolorowych będę się pozbywał i będą zostawały Limousin. No ale to nie, nie na raz wszystko. Najpierw co, te co są muszą się zwrócić ich koszta utrzymania. Nie kupuję odsadków jałówek, bo mnie po prostu nie stać na to, bo no, dajmy na to, chciałbym kupić dziesięć jałówek e, po trzy tysiące odsadków, no to co, to już mamy trzydzieści tysięcy, skąd ja e, taką sumę mam wziąć, także o, jak to jak była mała, to my z ojcem ją za nią nie zapłaciliśmy nic, odpracowaliśmy. No była kilkudniowa i my ją odchowaliśmy i teraz właśnie jest taka fajna nawet. O, i ma sobie swoją jałóweczkę. Właśnie jak ktoś ma pomysł na imię dla niej, no to, to niech podpowie w komentarzu. No tak dla ułatwienia mogę powiedzieć, jak inne się nazywają. To się nazywa, nazywają ta Tasia, Zosia, Krysia, Marysia. I jałówki tam jest Mindy, Laura, Śnieżka i tam gdzieś Sarenka jeszcze jest. Także, no i stara krowa nie ma imienia. Bo kiedyś nikt tym się nie zajmował. <laughs> No ale dla jałówki tam wypada jakieś imię nadać, bo ona tutaj będzie długo. O, coś się przymierza do dojenia. O, mogę pokazać i ja, że o, krowa dla mnie też pozwoli podoić. Jest bardzo miło. Ja jej w ogóle nie musiałem zdajać, ani cielaka wyciągać. Wszystko sobie sami poradzili. Jedyne co to łożyska pilnowałem, żeby, żeby się szczyściła, to żeby zabrać, ale nie doczekałem się. Później ojciec mnie zmienił i bo noc się skończyła, już był ranek wtedy. No, także dopiero o szóstej rano poszedłem spać.
Także taka sytuacja. No jałówka już ma tych dni trochę, nie wiem dokładnie. Zresztą po co ja mam tam opowiadać wszystko dokładnie. W agencji też tam ciężko zgłosić. Także byłem i tam jakąś kartkę do jakiejś urny trzeba było to wrzucić. Ten koronawirus to takie są głupoty i tak siedzą i tak, co im za różnica, czy weźmie kartkę ode mnie, czy wy, wyjmie sobie y, ją zaraz z jakiegoś pojemnika. Także jałówka bardzo dobra. Tylko czekać na więcej takich. Na razie żadnych porodów nie będzie. E, dopiero w listopadzie ta. E, później coś tam w, będzie w grudniu kilka. I styczeń. Luty i jakoś tam tak, w zimę ogólnie. Te krowy będą się cielić. Ta jest takim przedskoczkiem tutaj. Ogólnie tutaj było wszystko razem, ja rozgrodziłem to, żeby była oddzielnie, nie, nie trzymam razem, żeby przy porodzie jakieś te się pałętały czorty, bo to wredna jest, zwłaszcza ta czarno-biała. Właśnie o, to, to jest córka. To, ta jest córką tej czarno-białej, także sobie razem mieszkają na razie. Wiadomo, to też jest pierwiastka, już ona ma dużego byka, jest zacielona właśnie też. Widać, że jałówka, nie wiem czy widać. <laughs> Nie zajrzymy pod spód. No już krowa pilnuje. Ale na pewno jest jałówka. A taki mały cielak. Kurde, słabo widać, bo cień robi. Ale jaką ma dupę. W ogóle te cielaki to miłe są, przyjacielskie. <laughs> Co tu można więcej pogadać? Chyba nie ma co za dużo gadać, bo muszę siano kiszonkę przywieźć, bo jak jałówki się patrzą, trzeba tu na spód siana dorzucić i wtedy tam na górę siano kiszonki, bo ogólnie tam krowom nie ma co przesadzać, tylko bykom dorzucić, bo one się pasą na pastwisku, tylko że one nie chodzą cały dzień, bo jest pastwiska mało, tylko chodzą po południu na trzy godziny, może cztery, zależy jak tam wyjdzie, jak im się chce, zależy czy komary mocno tam pogryzą, wtedy szybciej wrócą, że chcą już wracać do, do klatek. Jak ktoś nie widział filmów, to można poszukać z wypasu, pierwszego wypasu. Tą jałówkę też dopiero co zacieliliśmy.
Także nie wiem, mała, duża, czy jaka tam ona jest, każdy tam uważa po swojemu. No ja tam myślę, że, że może trochę mała, albo w sam raz, tam ciężko powiedzieć, no już swój wiek ma. Także. Tam już obornik trzeba wybierać i tu na środku już wybrany. I właśnie widać, o, krowa na piętrze stoi, bo tam jest obornika w pas. Ale właśnie są sianokosy i ostro z tym tematem działam. Ale ogólnie tematem była jałówka, także niech ktoś wymyśli imię, napisze w komentarzu. Może któryś pomysł wykorzystam, ale nic wcale nie obiecuję, że, że tak musi być. Bo jak nie, to sam coś wymyślę. Co tam? Można powiedzieć, fajna krówka. Sama się ocieliła. Jałóweczka była bardzo mała, jak się urodziła, teraz już podrosła bardzo szybko. Także sami sobie radzą. To niech sobie radzą. Nie? Dobra, to tyle. Na razie do następnego vloga. No i cześć.